Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, ostatnie dni toty przed nami, no i dzisiaj też paczki z ikonami. Yy, ostatnio mówiłem, że za każde tysiąc łapek będzie, słuchajcie, jedna paczka z ikoną, więc wbiliście dziesięć tysięcy łapek, więc dzisiaj dziesięć paczek z ikoną. Ale za siedemset pięćdziesiąt łapek wbijamy kolejną paczkę z ikoną w następnym odcinku, także zostawiajcie łapki w górę. No a my, mam nadzieję, że coś dzisiaj ciekawego trafimy. Też zanim zaczniemy, to przypominam tradycyjnie, że FIFA Points można kupić za pomocą takich kart przedpłaconych, które oczywiście znajdziecie w dobrych sklepach z elektroniką. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was na odcinek. Zaczynamy!
Tutta la gasolina.
No dobra, a my otwieramy jeszcze u mnie cztery paczuchy za sto dwadzieścia pięć tysięcy, no i zobaczymy, czy coś wypadnie, czy coś wypadnie. Pierwsza paczka i let's go, let's go z tym może jakiś walkout, ale taki podwójny, piękny. Okej, Francja. Anglia, okej. Nawet pomijam, bo osiemdziesiąt cztery Anglik L S. To jest walkout bez historii, ale coś oprócz tego może być w paczce. A, nie ma. Drugi inform. I lecimy. Kolejna, a zarazem druga paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. I co tym razem? No w poprzedniej był walkout, ale teraz nie będzie walkoutu, to będzie tylko inform. Ech, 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 dobra. Też bez historii. Czy coś oprócz tego? I jeszcze coś specjalnego. Halo, halo, nie, za dużo tych duplikatów. A, jest. Wyłączyłem monitor, wyłączyłem też podgląd, widzę tylko czat i otwieram paczuchę. No i zobaczmy, zobaczmy, żeby był walkout przede wszystkim. Przede wszystkim. Nesta, Pogba. Dostałem informację, że się nie otwiera. <clears throat> Może jakieś kółeczko śmierci było. E, jakiś inform. X D, inform X D, inform X D. Okej, ten inform Campbell to jest, tak? Inform Campbella. Znaczy ikona, ikona, nie wierzę. Trzy paczki za sto dwadzieścia pięć ka bez walkoutu. Bez walkoutu. Ostatnia paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. A w środku, proszę Państwa, on, niepowtarzalny, jedyny w swoim rodzaju. Cztery paczki bez walkoutu.
Jest Cancelo Vidalo, nice. Okej. Piąta paczka. W czterech poprzednich nie było nawet walkoutu. Może do pięciu razy sztuka. Pięć paczek. Pięć razy ekrany! Ha! pięćset złotych. Nie kosztuje nawet walkout. To jest hit. To jest hit, proszę Państwa. Lucas Leiva. osiemdziesiąt cztery overall. osiemdziesiąt cztery overall. Okej. Pięć paczek z rzędu za sto dwadzieścia pięć tysięcy nie dało nam nawet walkoutu. Pięć paczek z rzędu bez walkoutu w paczkach za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Jedna taka paczuszka. Około stu złotych. No i teraz, czy w kolejnej paczce, czy w kolejnej paczce będzie walkout? Szósta paczka z rzędu za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Jest. Tylko nie Anglik. Włoch. Walkout? Bramkarz? Jezus Maria. <laughs> Sirigu osiemdziesiąt sześć, okej. Czyli Sirigu e, Inform warty sześćset złotych. Myślę, że jest to ciekawa, ciekawa karta. E, oprócz tego Khedira, wspaniała paczka. Okej, no i dziewięć paczek za sto dwadzieścia pięć tysięcy. No w poprzednich sami widzieliście, co się działo. Teraz spróbujemy trochę potwierać za coinsy i to na tym magicznym koncie, gdzie trafiliśmy już Mbappé, gdzie trafiliśmy De Bruyne, Salaha. No a teraz może jakaś niebieska karta nam wpadnie. Na początek Argentyna, a i owszem, napastnik. I to będzie Gonzalo Higuain, osiemdziesiąt pięć overall. Yy, więc okej, do tego Rodri. Może być, może być. No dobra. Okej, moi drodzy, druga paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Zobaczymy, ile tutaj walkoutów, e, wpadnie na taką ilość paczek. Jest, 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 jest! Ale co to jest? Nie, to nie jest toty, kurde. Jezus Maria, tak blisko, a tak daleko. O mój Boże, no dobra, no dobra. Oj, Ziyech, Ziyech, osiemdziesiąt pięć, znowu osiemdziesiąt pięć. No dobra, ale nie tego szukamy, nie tego szukamy. Yy, no i słabe te karty, słabe. Yy, trzecia paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. No i sprawdźmy, co tym razem, co tym razem. Na razie dwie paczki bez, yy, walkoutu. Trzecia paczka bez walkoutu. Paczki za sto dwadzieścia pięć tysięcy to jest jakiś hit. Tylko Mahrez z Manchesteru City. Yy, no powiem wam tak. Jeden walkout na tyle paczek to jest chyba coś spektakularnego. Otwieramy czwartą paczkę za sto dwadzieścia pięć tysięcy. No i zobaczmy, zobaczmy, co tym razem. Trzy paczki bez walkoutu teraz i jest pierwszy walkout Niemiec, chociaż bramkarz, żeby to był... No nie, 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 nie.
Thomas Müller. Oprócz tego Noble Inform Diego Costa, no, no nie, no nie. Zobaczmy, piąta paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. I co tym razem? Co tym razem? Jest walkout, ale nie Toty. Jest Hiszpan, G K albo S O. Nie no. Busquets, Busquets, Barcelona osiemdziesiąt dziewięć. No ale jest szansa, że coś oprócz tego Busquetsa jeszcze w tej paczce będzie. Ta, Wiska, Ajax. Dobra, wyłączyłem monitor, otwieram paczkę i wyłączam podgląd i widzę tylko i wyłącznie czat. No i zobaczymy, no i zobaczymy, co ciekawego tutaj trafimy. Paczka już poleciała. Mam nadzieję, że jakiś walkout. Naprawdę z tymi walkoutami różnie bywa, różnie bywa, ale może tym razem przede wszystkim, no żeby był ten walkout, żeby był ten walkout. To jest najważniejsza informacja, ale widzę, że jest Francja i to chyba Ben Yedder, także nic, chociaż to Portugalia jest teraz. Hernandez, Hernandez Francja, okej. Esio, Esio, obrońca Hernandez. Wszystko jasne, wszystko jasne. Okej, jednak to nie był Hernandez Francja, to był Corona Inform Walkout, do tego Navas walkout, okej. <laughs> Dobra, trzy paczki do końca, trzy paczki do końca. No i sprawdźmy, no w poprzedniej podwójny walkout, a co tym razem? Inform jakiś paruwiasty z Francji, no to to jest osiem jeden obrońca z Walencji, Diakhaby. Czy coś oprócz tego informu, może pięć informów w paczce? No jeszcze burki. No ale to, to nie, to nie o to chodzi. Następna paczka. Toty Robertson. Taką informację otrzymałem. I czy faktycznie tak będzie? Halo, halo? Czy to jest ta paczka? Gdzie będzie Toty Robertson? Jest walkout. Ale to jest Hiszpan S O albo G K. Jest S O Ramos, Ramos, Real Madryt. Tak jest! Sergio Ramos! Dobrze! Dobrze, taki walkout może być. Sergio Ramos. Witamy serdecznie, witamy pana Ramosika. Czy coś jeszcze oprócz tego Ramosa w tej paczce dostaniemy? Zobaczmy. Jeszcze jest Pjanic, a więc podwójny walkout. No ale wartość Ramosa to jest już tylko sześćdziesiąt tysięcy. No i ostatnia paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. No ale po tym oczywiście wyzerujemy te coinsy i otworzymy paczki za czterdzieści pięć tysięcy. Ajax, no a tutaj jeszcze walkout, jeszcze jakiś walkout nas czeka z Brazylii, może L S i Neymar. S no to będzie Roberto Firmino, okej. Okay. Roberto Firmino, czy coś oprócz tego Roberto Firmino w paczce? Zobaczymy ciekawego i spektakularnego. Zobaczymy Informa Unala, okej. Kolejna paczka z ikoną. No i zobaczmy, co to będzie za ikona. Jaka ikona tym razem wpadnie? Szukamy chyba jakiejś Brazylii, Francji, a będzie to Włoch. No to chyba P O, S P.
S P D jest Gattuso. A S P? Nie. Nie. Okej, no dobra, no to jest taki standard. Powiedzmy, mogło być lepiej. Nie ma wielkiej tragedii, ale jest kiepsko. No ale jest kiepsko niestety. Ajajaj. Jest. Jest tak o, bo wiem, że wiem, że Dario tutaj ma składzik przepotężny akurat. Więc ten Gattuso to chyba będzie na ławkę albo na jakieś przepalenie w przyszłości, bo zobaczcie składzior. Chociaż tutaj wejdzie? Nie wiem, kto jest lepszy, czy Guardiola, czy Gattuso. Czat, jak myślicie, Guardiola czy Gattuso? Ale ogólnie wszystko ma, nie? Bramkarz, pomoc. Tutaj Butragueño miał być, Dario Butragueño miał być, kurde. Zabieramy się teraz za kolejną ikonę i zobaczmy, zobaczmy, kolejna paczka z ikoną, kolejna dogrywka. No i czy to zostanie rozstrzygnięte teraz? Jest walkout.
Wow.
Wow.
Oho, mamo, co się dzieje? Nic nie mówię.
Te... Dobra, czyli...
Nie wiem, jeszcze nie widzę, ale niech to będzie Gullit osiemdziesiąt sześć.
Jest o, to opóźnienie, nie? Nie może być Gullit.
Ja pierdzielę, ale jest forma z tymi trafami.
O Jezus, tak.
Dalglish X D.
osiemdziesiąt siedem. Kenny Dalglish.
Dobra, dziel te słuchawki na pół już, nie?
Matko Boska.
Bez kitu.
<laughs> Kenny Dalglish, ten zawodnik warty prawie dwa miliony, dwa miliony końców. Karta do końca FIFA. Dwie poprzednie ikony były niesamowite, to było coś pięknego. Czy trzecia ikona będzie równie piękna? Zobaczmy. Zobaczmy i sprawdźmy. Co tym razem ujrzy? Światło dzienne, to jest Włochy. C P S, S O? Nie, nie Nesta, nie Nesta. Nie. Nie, okej. Cannavaro. Ej, okej. Cannavaro w tej Fifie jak najbardziej e, powinien dać radę. osiemdziesiąt dwa tempa, dziewięćdziesiąt obrona, osiemdziesiąt jeden fizyczność. Okej, nie ma tragedii. Myślę, że nie mamy na co za bardzo narzekać, bo ten Cannavaro jak najbardziej wygląda ok. Na pewno wygląda lepiej niż Nesta. To, to nie ma co tutaj ukrywać. Wysoka pracowitość. Yy, wysokości nie ma, wiadomo, wzrostu, ale z główek i tak się nie traci bramek za wiele, więc yy, czemu by nie? I ten właśnie Cannavaro warty siedemset tysięcy ponad, więc jest ok. Dobra, leci, leci kolejna paczka z ikoną. Spójrzmy na to. Jaki kraj? Okej, jest to Hagi. To nie jest najgorszy traf, patrząc na, na skład, w którym potrzebny jest środkowy pomocnik, to ten Hagi jak najbardziej się sprawdzi. Jak najbardziej Hagi się sprawdzi, więc nie będziemy narzekać. Wiadomo, mogło być lepiej oczywiście, ale e, do tego składu Georgi Hagi będzie pasował wyśmienicie. Będzie pasował wyśmienicie. Zobaczmy. Kolejna paczka z ikoną przed nami na moim głównym koncie. Żarty się skończyły.
Żarty się skończyły. Brazylia. Brazylia. Holandia. Bramkarz. Okej! To będzie Edwin van der Sar osiemdziesiąt siedem. To absolutnie nie jest zły traf. Nice, okej. Moi drodzy, co tu dużo mówić? Mamy bramkarza do końca gry. Edwin van der Sar. Witamy serdecznie, ahoj. Jest okej, jest okej. No to jest karta, która może skoczyć do pierwszego składu, więc no nie mam absolutnie yy, na co narzekać. Edwin van der Sar. Ile on jest warty? trzysta tysięcy. Okej, może być, może być do składu. Paczka z ikoną u Furmanka. Paczka z ikoną u Furmanka. Zobaczymy, co teraz. Czy tutaj będzie piękna historia. Jest Portugalia, S N! S P O, Figo, chociaż Figo, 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 błagam, Figo, nie Deko, nie Deko, nie Deko. Co? Rui Costa? <laughs> Nie, <laughs> dlaczego? Dlaczego? Ale jaja. No dobra, ale dobra, jest Luis Figo. Jest Luis Figo, moi drodzy. Furman, przepraszam. Otwieramy. Kolejna paczka z ikoną wjeżdża i spójrzmy, co tutaj będzie. Portugalia albo Brazylia, albo Francja. Tego szukamy. Matko Boska. Jakub napisał Nakata. O mamo. Tutaj nie ma happy endu. Tutaj <laughs> nie ma happy endu, szakal, przepraszam. No to zobaczmy. Paczka z ikoną. Kolejna paczucha z ikoną wjeżdża. Ale co to będzie teraz? Co to będzie? Po Nakacie. Czechy. To może być tylko jedna karta. Paweł Nedved. Paradoksalnie nie jest to zła karta. Nie oszukujmy się. Paweł Nedved ma super statystyki. Yy, natomiast Paweł Nedved. Ciężko będzie go tutaj wpasować do składu, ale jakoś damy radę. Jakoś damy radę. Eee, osiemdziesiąt sześć overall Paweł Nedved. Warty sześćset tysięcy. sześćset tysięcy ponad Paweł jest warty, e, więc myślę, że nie ma też jakiejś wielkiej tragedii. Paweł Nedved. Witamy w składzie. pięć gwiazdek słabszej nogi. To też jest istotne. Paczka z ikoną z cyklu dla tych, co zostali. I to piękna paczka, choinka, prezenty, bałwanek. No i teraz piękna flaga. Błagam. Włochy! Nie. S N? Del Piero chyba. Alessandro Del Piero, proszę państwa. Alessandro, ale... Nie. Zola. Zola osiemdziesiąt pięć.
Ale Zola w tej FIFA jest spoko. Pod tym kątem nie można też narzekać na Zolę. Natomiast, właśnie. On siedemset tysięcy kosztuje. To jest taki, to jest taka tańsza wersja Messiego. To jest tańsza wersja Messiego, yy, więc nie ma, nie ma tragedii absolutnie. No i teraz, moi drodzy, paczka z ikoną. Paczka z ikoną sposobem Filipasa. Błyskawicznie poszło. No i zobaczmy, czy to jest ten moment. Czy to jest ten moment na potężną ikonę. Bo to jest Holandia. Okej. Okej. Van der Sar. Może być. Może być. Nie ma tragedii. Nie ma tragedii absolutnie. Eee, nie będziemy narzekać. Nie będziemy narzekać. Bo pan Van der Sar jak najbardziej może być. I to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. No było jedyny boom. Także moi drodzy, zostawiajcie łapki w górę. Każde siedemset pięćdziesiąt łapek w górę to co najmniej jedna paczka z ikoną w kolejnym odcinku. Także e, subskrybujcie kanał, żeby tego nie przegapić i klikajcie dzwonek. Trzymajcie się. No i na razie. Boom.